W stronę natury.
Kampania na rzecz ochrony lokalnej różnorodności biologicznej.
Cześć, jest dzisiaj z nami Nikola.
Hejo.
Gabrysia.
Cześć.
Magda.
Cześć.
Kuba.
Cześć.
Adam.
Cześć.
I Ola.
Cześć.
Spotkaliśmy się tutaj, żeby porozmawiać o bioróżnorodności i nie tylko. Naszym dzisiejszym tematem jest różnorodność biologiczna na talerzu. Chodzi o odkrywanie zapomnianych gatunków roślin, w tym drzew i starych ras zwierząt, ale spokojnie, nie będzie żadnych ciężkich i trudnych pytań. Zacznijmy może od początku. Kto z Was pamięta, co to jest bioróżnorodność? Może coś powiedzieć na ten temat. Myślimy. Widzę, że tam kiełkują pomysły. Nikola podniosła rękę. Tak.
Bioróżnorodność to jest, że jest dużo gatunków.
Tak.
I roślin, zwierząt, żeby były po jednym gatunku, to raczej byśmy szybko wyginęli.
Tak.
Że
No to tak bardzo skróciłaś to, ale w dużym skrócie tak. Bioróżnorodność chodzi, chyba że ktoś jeszcze chce coś dodać. Bo to była dobra odpowiedź, ale można ją jeszcze uzupełnić kolejnymi pomysłami.
Są różne gatunki bioróżnorodności.
Są różne gatunki, one się składają na bioróżnorodność. Są różne gatunki w lasach, są różne gatunki w różnych ekosystemach. Pamiętacie, akurat wymieniłem lasy, to już jeden wymieniłem, a pamiętacie, jakie były ekosystemy?
Pustynie.
Tak, to akurat ten jeden z najbardziej ubogich, ale to prawda. Co jeszcze było?
Jeziora, morza.
Łąki.
Jeziora, morza, ktoś tu odpowiedział?
Łąki.
Amazony.
Łąki, możemy je zaliczyć.
Sawanna.
Tak, tu była puszcza, sawanna, tak. Można by pewnie jeszcze wymienić Arktykę, etc., etc. Te ekosystemy się od siebie różnią, to jest oczywiste. Czy ta bioróżnorodność waszym zdaniem jest potrzebna?
Tak.
Tak.
No dlaczego? Tu częściowo już Nikola odpowiedziała, ale powiedzcie swoimi słowami. Tak, Adam?
Dlatego, że ludzie bez bioróżnorodności nie przetrwają.
Na pewno będzie dużo trudniej. Ktoś ma jeszcze jakieś pomysły?
Świat po prostu by nie miał sensu.
Świat mógłby nie mieć sensu, to prawda. A co jeszcze nam daje ta bioróżnorodność?
To, że wszyscy jesteśmy inni i jakby jest trochę ciekawiej.
To prawda. A co my możemy, teraz tak brutalnie zapytam, ale czerpać z tej natury, czerpać z bioróżnorodności?
I pokarm.
Pokarm, jedzenie, dokładnie, czyli różne gatunki, czy to zbóż, czy to owoców, czy to warzyw, które możemy zjeść. Co jeszcze?
Leki.
Leki, dokładnie, bo przecież z roślin wytwarza się leki, ale nie tylko. Pytanie do dziewczyn, co jeszcze?
Ubrania i kosmetyki.
Ubrania, tak, kosmetyki, właśnie to miałem na myśli. Ubrania, co jeszcze było?
Ola, pamiętałaś jedną rzecz. To się woda? Woda? Ostatnio odpowiedziałaś na zajęciach. Tak, czyli woda pitna.
Tak.
Woda pitna, woda czysta, pitna, zdatna do życia. No i jeszcze były, co możemy zrobić z drewna na przykład?
Domy.
Domy, narzędzia.
Narzędzia.
No.
<laughs> I Nikola podsumowała. No, więc tak, wczoraj robiłyście sondy uliczne na mieście. To pierwszy raz w życiu takie zadanie było przed wami i jak się z tym czuliście?
Bardzo dobrze.
Było dużo stresu, ale już potem z górki.
Dużo stresu.
Na początku
A więcej stresu niż teraz, czy mniej?
Tak.
Moim zdaniem trochę mniej.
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 Mniej, czyli teraz się stresujecie bardziej?
Tak.
Bardziej się stresujecie siedząc tu ze mną niż podchodząc do obcych ludzi na ulicy?
Tak.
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 <laughs> To chyba nie wystawia mi najlepszej laurki, więc przejdę jeszcze do tej waszych wczorajszych działań. Każde z was przeprowadziło co najmniej jeden wywiad w ramach tej sondy ulicznej. Niektórzy dwa, trzy i więcej. Spodobało wam się to?
Tak.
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 A co było fajnego?
Że mogliśmy poznać opinie innych osób.
I to, że każdy mówił inaczej, po prostu każdy miał inne zdanie.
No tak, właśnie, bo każdy ma prawo mieć różne zdanie na różne tematy, a sonda uliczna to jest taka rzecz, w ramach której możemy sprawdzić te zdania. No to bardzo się od siebie różniły? Na przykład było pytanie o ekologię. To było pierwsze pytanie na rozgrzewkę. Pytaliście, czy ekologia jest ważna. No to jakie odpowiedzi padały?
U mnie większość odpowiadała bardzo podobnie.
Czyli?
No, że jest to bardzo potrzebne, ponieważ
Ponieważ. No i były różne uzasadnienia. A ktoś wam powiedział, że nie jest ważna i w ogóle go to nie interesuje?
Nie.
Nie.
u nas z koleżanką, jak był taki przypadek, że pani po prostu nie chciała odpowiedzieć na to pytanie, po prostu nie udziela takiej odpowiedzi, ponieważ mnie to nie interesuje.
Nie.
Nie interesuje ekologia.
Ja miałem takie coś, że jak zadałem pierwsze pytanie, to pani od razu powiedziała, że ja nie odpowiadam i poszła.
No, takie rzeczy też się zdarzają, ale czasem udało wam się też zamienić nie na tak i kogoś, kto powiedział nie, nie mam czasu, ostatecznie udało się przekonać, prawda?
Tak.
Tak.
Prawda?
Tak.
Tak? Każdemu z was się udało coś takiego?
Tak.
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 No, u mnie jedna osoba odmówiła.
Odmówiła. No to się zdarza. Ludzie boją się ocen, boją się tego, że może coś źle powiedzą. Niektórzy rzeczywiście się spieszą. A były jakieś takie wypowiedzi, jakieś takie słowa, które usłyszeliście, które zapadły wam w pamięć?
Pomyślcie. Coś, co było ciekawe, fajne, niefajne, mądre, nierozsądne.
Jedna pani opowiadała tak samo, że po prostu bez ekologii świat by był po prostu jakby taki no zanieczyszczony.
Zanieczyszczony. No tak, no, to ciężko nie odmówić racji, prawda? Coś jeszcze?
Chyba nie.
Chyba nie. No to może czas w takim razie sobie przypomnieć i posłuchać, co mówili ludzie wam i waszym kolegom z drugiej grupy, która później zamienicie się miejscami i porozmawiamy o tym. No, nie będę zdradzał szczegółów. To co, chcecie posłuchać efektów pracy?
Tak.
A, chyba nie jedliście śniadania. A tak konkretnie?
Tak. Tak.
Tak. Chcecie?
Tak.
Tak, dobrze. Słuchamy.
Co sądzi pan o ekologii?
Ekologia jest bardzo ważna i potrzebna.
Dlaczego?
Dlatego, że dzięki niej możemy żyć zdrowiej i dłużej.
Mhm. A jak pan uważa, czy warto kupywać produkty od lokalnego rolnika?
Jak najbardziej, oczywiście.
Czy ochrona środowiska roślin jest ważna?
Bardzo ważna.
Dlaczego?
Dlatego, że dzięki niej zdrowiej się odżywiamy, nasza planeta jest zdrowsza, zieleńsza.
Co pani sądzi o ekologii?
No, uważam, że jest chyba bardzo potrzebna.
Dlaczego?
Dlaczego? No, wydaje mi się, że trzeba dbać o nasz świat, bo jest tak zanieczyszczony i tak jest po prostu... Tyle mamy syfu, że musimy to dbać o to.
Czy dobrze jest kupować u lokalnego rolnika?
O, jak najbardziej. Trzeba ich wspierać. Trzeba. Koniecznie.
Jak można pomóc w ochronie środowiska?
Jak można? No po prostu nie używać plastikowych butelek, szklane, no nie kupywać toreb plastikowych, swoje nosić. No nie wiem, wydaje mi się, że chyba w taki sposób można to jakoś to ogarnąć.
Co pani sądzi o ekologii?
Dziewczyny, uważam, że ekologia jest bardzo ważna i powinniśmy się jej uczyć już od najmłodszych lat i uwrażliwiać młode pokolenia na potrzeby naszej planety.
Dobrze, drugie pytanie. Czy dobrze jest kupować u lokalnego rolnika?
Bardzo dobrze, wspieramy wtedy lokalną żywność, lokalny biznes, no i dbamy o transport, bo nie musimy wtedy daleko dowozić towarów.
Jak można pomóc w ochronie środowiska?
W każdy sposób możliwy, myśląc o ekologii, o zakupach, o gospodarowaniu złożami naturalnymi, w każdy sposób możemy wspierać planetę.
Co pani sądzi o ekologii?
No, że jak najbardziej, żeby była ta ekologia, bo tyle śmieci, tyle plastyków, wszystkiego. Jak najbardziej jestem za ekologią.
Mhm.
Czy dobrze jest kupować u lokalnego rolnika?
Tak, tak.
Jak można pomóc w ochronie środowiska?
No, odpady zbierać, sortować, no i nie brudzić. To wszystko.
Co pani sądzi o ekologii?
O ekologii uważam, że to jest temat na czasie. No i każdy powinien dbać, tak, o ekologię, bo to nasza przyszłość. Jeśli nie będzie ekologii, nie będziemy tego zachowywać, no to niestety pewnie i nas nie będzie niedługo.
A czy dobrze jest kupować u lokalnego rolnika?
Bardzo nawet sama kupuję na naszym rynku od pani, która robi sery i uważam, że czym więcej takich ludzi będzie sprzedawać własne produkty, które są wytwarzane w gospodarstwie, to na pewno będziemy zdrowsi.
A jak można pomóc w ochronie środowiska?
No to już niestety sami musimy, tak, dojść do tego. Musimy dbać o środowisko, sortować śmieci nawet na tej podstawie. No myślę, że każdy powinien, jakby to powiedzieć, żyć tak, żeby nie szkodzić innym, prawda? I zwierzętom, i no w ogóle, tak?
Co sądzi pani o ekologii?
No, potrzebna na każdym kroku u nas jest.
A dlaczego?
No dlatego, że no musimy chronić nasze środowisko, klimat przede wszystkim. No i żeby to ładnie wyglądało, nie jak śmieci leżą, to ładnie?
No nie.
No nie.
Czy dobrze jest kupować u lokalnego rolnika?
Oczywiście. No bo to jest, no jak to ci powiedzieć, dobrze jest wiedzieć, z jakiego źródła się kupuje, co i czym jest karmione, nie tymi paskudami, różnymi paszami, takimi różnymi sztucznymi tymi karmione, no po prostu wiem, chyba lepiej jest
A dlaczego trzeba? Dobrze, i jak można pomóc w ochronie środowiska?
dbać o wszystko, pilnować się, nie zaśmiecać, szanować zieleń, nie wymurzać, nie niszczyć zieleni, nie stawiać bloków na zielonych, tylko i nie robić blokowisk dużych, tylko po prostu drzew dużo zasadzać, zieleni, trawy i to wszystko.
Cześć wszystkim, zamieniliśmy się miejscami, przyszła druga grupa. Przywitajmy się. Cześć Paweł.
Cześć.
Cześć Wiktor.
Cześć.
Jest z nami też Bartek.
Siema.
Cześć Piotrek.
Siemanko.
Jest z nami Oliwka i Kasia.
Hejo. Hej.
Słuchaliśmy właśnie sondy ulicznej, którą wy, jak i wasi koledzy i koleżanki przeprowadziliście wczoraj. Sonda uliczna, rozmowy z obcymi ludźmi. Ciężko było?
Tak.
Tak. A dlaczego?
Dlatego, że tak naprawdę nie każdy jest na tyle odważny, żeby podejść do jakiejś obcej osoby i zacząć z nią nawiązywać kontakt.
No. Stres był najgorszy.
Ale chyba udało się ten stres trochę przemóc, prawda? No bo w końcu każdemu się udało. Udało się przemóc, czy się nie udało?
Tak.
Udało się pokonać ten stres? Po pierwszej rozmowie czuliście się już bardziej pewni?
Tak.
Tak.
Znaczy ten stres jeszcze gdzieś tam zostawał, ale było lepiej.
O wiele.
Było lepiej, tak. Przeprowadziliście wiele, wiele fajnych rozmów, ciekawych. Teraz słuchaliśmy niektórych z nich wybranych. Co wam zapadło w pamięć najbardziej? No, myślimy, główkujemy. O co temu panu chodzi? Co ludzie mówili?
Mi tak najbardziej chyba zapadła w pamięć pani, co mówiła, że powinniśmy, znaczy więcej uczyć dzieci o ekologii i o segregacji i w ogóle.
No tak, to dobrze powiedziane. No a właśnie tutaj też trochę się tego uczymy, prawda?
Prawda.
Tak.
Prawda. Czyli uczyć dzieci. No dobrze, a to myślicie, że dorosłych już uczyć nie trzeba?
Trzeba, trzeba.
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 Niektórzy
Ale to zauważyłyście to po tych rozmowach?
Trochę tak.
Czyli rozumiem, że waszym zdaniem niektórym by się przydało, niektórym dorosłym również przydałoby się trochę więcej edukacji w tym zakresie, tak?
Tak.
Bo co na przykład mówili?
Niektórzy nie wiedzieli, co odpowiedzieć.
Po prostu mówili tak albo...
Nie wiedzieli, co odpowiedzieć.
jąkali się czasami albo za dużo myśleli nad tym.
No, to się zdarza, można myśleć, czasem się trzeba zastanowić, to błędem nie jest, ale czy na przykład słyszeliście, że ktoś powiedział, że nie, ekologia to w ogóle jest nieważna, albo jego to nie obchodzi?
No nie.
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 Nie, nie było takiego przypadku. Aż takiego nie było. No dobrze, padało dużo różnych wypowiedzi, a jakieś dziwne wypowiedzi zapadły wam w pamięć?
Chyba żadnych takich nie było dziwnych.
Nie było żadnych dziwnych. No dobrze, no to w takim razie ja tu sobie zapisałem kilka cytatów teraz, jak słuchaliśmy. Jedna pani, którejś z was zapytała o ekologię, jedna pani powiedziała, że to jest temat na czasie. Jak to rozumiecie?
Że teraz o tym się mówi najczęściej.
Taka ważna sprawa, o której w tych czasach teraz się rozmawia często.
Jest coraz więcej działań podjętych, żeby coraz bardziej rozpopularyzować tą ekologię.
To chyba dobrze, nie?
Dobrze.
No.
Dobrze. Padały też takie określenia bardzo mocne, że trzeba dbać o nasz świat. To już takie bardzo, można powiedzieć, filozoficzne. To jak to rozumiecie?
Że może nas na przykład, nie wiem, kilkadziesiąt albo kilkaset lat już nie być przez to właśnie.
Przez to, że...
Ludzie nie segregują w ogóle śmieci i jest bardzo dużo odpadów. Wody są zanieczyszczone.
Tak, czyli musimy zadbać o to, żebyśmy my, ale też przyszłe pokolenia, żeby zostawić po sobie co najmniej taki stan, jaki jest teraz, nie pogorszyć go, tak? A może nawet polepszyć. A jak można polepszyć ten stan? Bo tutaj podpowiem, jedna pani na przykład powiedziała, trzeba sadzić dużo drzew. Jakie jeszcze były pomysły?
No, najczęściej to ta segregacja śmieci, no i niewyrzucanie śmieci do lasów albo na ulicę.
Mhm.
To było najczęściej.
Najczęściej też padało takie słowo na P związane ze śmieciami. Jak myślicie, co mam na myśli? Na przykład torby się z tego robi.
Plastik.
Plastik, właśnie, plastik. To wielokrotnie padało, że trzeba sortować śmieci, segregować śmieci, że ten plastik nas zaleje, że tych śmieci jest za dużo. No dobrze, w takim razie właśnie tu szukam w tych notatkach, co tu nie mogę się rozczytać. Aha, co możemy zrobić dla naszej planety, co możemy zrobić dla ekologii. Jedna pani odpowiedziała, że żyć tak, żeby nie szkodzić innym. Jak to rozumiecie?
Żeby nie zanieczyszczać środowiska, jak najbardziej segregować śmieci.
Tak, bo ona akurat mówiła, że to też szkodzi innym, miała na myśli głównie zwierzęta, ale nie tylko, tak? Ale było też wątek o jedzeniu. Co ciekawego ludzie mówili, jeżeli chodzi o lokalnych rolników?
Żeby wspomagać takie biznesy.
Żeby wspomagać. A dlaczego? No, nie ma złych odpowiedzi.
Bo nie są przywożone z dalekich krajów i przez to nie są jakoś tak bardzo chemią opryskiwane i w ogóle.
No tak, to chemia to jest jedno, ale też to, co ważne powiedziałaś, chodzi o transport, tak? Im dalej, nawet nie chodzi o dalsze kraje, nawet chodzi o to, że to mogą być produkty z Polski, ale gdzieś z 300-400 kilometrów dalej, no to co się dzieje, kiedy się przewozi tak te produkty?
Z czasem mogą nawet się psuć, szybciej będą.
No tak, psuć produkty, ale trzeba je czymś przewozić. Zazwyczaj to są tiry i samochody, tak? No to co się wtedy dzieje?
Zanieczyszczają atmosferę.
Zanieczyszczają atmosferę i środowisko, bo te samochody przecież muszą jechać. Zazwyczaj oczywiście to są paliwa stałe, benzyna, diesel i nie tylko, ale też jedna pani powiedziała, że warto wiedzieć, z jakiego źródła jest to jedzenie. Czyli kiedy kupuje od lokalnego rolnika, to wie, co je potencjalnie. To chyba był przykład serów akurat. Co jeszcze? Co jeszcze ludzie mówili, jak chodzi o to jedzenie?
Główkujemy, główkujemy, nic wam się nie przypomina. W każdym razie chyba był tu pełen konsensus, czyli pełna zgoda co do tego, że dobrze jest kupować od lokalnego rolnika. Czy ktoś wam powiedział, że nie?
Nie było chyba takiej osoby.
Nie było takiej osoby, czyli ludzie są trochę świadomi jednak, tak to możemy powiedzieć, prawda?
Tak.
Jedna pani, to już tak na koniec podsumowując, powiedziała, że dzięki ekologii, dzięki dbaniu o środowisko możemy żyć zdrowiej i dłużej. Zgadzacie się z tymi słowami?
Tak.
Tak.
Jak najbardziej.
A chciałbyście jeszcze coś do tego dodać? Na przykład jakiś taki przekaz dla ludzi, dla młodszych, ale też dla starszych, co powinni, a czego nie powinni robić dla środowiska. No to już mówiliście, nie śmiecić w lasach.
Ograniczyć jeżdżenie samochodami i innymi takimi pojazdami.
No, ograniczyć jeżdżenie samochodami. Co jest jeszcze?
Segregować śmieci.
Bardzo dobrze. Co jeszcze może być?
Ze śmieci, które sami sobie zgromadzimy w domu, coś wytworzyć. Nawet jakieś maskotki, czy...
Super pomysł, super pomysł. Co jeszcze?
Nie wrzucać śmieci do wody na przykład.
Tak, do wody, do lasu. W ogóle nie wyrzucać śmieci tam, gdzie nie jest ich miejsce. <laughs> To na pewno, tak?
Na zakupy brać torby wielorazowe zamiast plastikowych.
O właśnie, wielorazowe torby, tak. I możemy tak jeszcze wymieniać długo, bo możemy oszczędzać wodę, możemy korzystać nienadmiarowo z różnych środków chemicznych, z kosmetyków i nie tylko, i nie tylko. No dobrze, dziękuję wam bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.
No, chyba nie jedliście śniadania. To teraz 3-4 powiedzcie do widzenia. 3-4.
Do widzenia.
Podcast przygotowali
Szymon,
Magda,
Karolina,
Szymon, Gabrysia,
Ola,
Magda,
Oliwka,
Kasia,
Piotrek,
Kuba,
Wiktor,
Emilka, Nikola,
Adam,
Bartek,
Paweł.
Dziękujemy za uwagę.
W stronę natury.
Kampania na rzecz ochrony lokalnej różnorodności biologicznej.